Obserwatorium Rozwoju, czyli Patrycja Dębska i Monika Morys, rozmawiają o tym, jak znaleźć pracę marzeń i nie zginąć na dzisiejszym, bywa że nieprzewidywalnym rynku pracy. Odcinek piąty. Emocje są zaraźliwe.
Cześć, drodzy słuchacze.
Cześć!
Dzisiaj będzie o czymś zupełnie zaskakującym, mogę Wam obiecać, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie poświęcony właśnie otoczeniu duchowemu i emocjonalnemu. Ja wiem, jak to brzmi. Wszyscy pewnie teraz jesteście mocno zdziwieni, jak to? Rynek pracy, rekrutacja, a wy o tu o jakichś emocjach, duchowości. No, wyobraźcie sobie, że tak i wbrew pozorom okazuje się, że to jest bardzo ważny temat, ale też bardzo trudny. Natomiast dzięki nam yy, myślę sobie, że bardzo Wam ułatwimy sprawę omawiania tego aspektu yy, w całym procesie poszukiwania pracy, ponieważ my to już przerobiłyśmy, omówiłyśmy, mamy sposoby, jak o tym rozmawiać i jak przeprowadzać ludzi przez ten etap rozpoznawania swoich potrzeb. No i teraz, Monika, pytanie. No właśnie, jak podejść do tematu emocji i duchowości w kontekście szukania pracy?
Należy zacząć od tego, żeby uzmysłowić sobie, jakie wartości są dla, są dla nas ważne, są dla Ciebie ważne, drogi słuchaczu, jakimi zasadami się kierujesz, jaką masz wizję odnośnie swojego życia, swojej przyszłości zawodowej yy, i w jaki sposób chcesz ją osiągnąć. To jest gdzieś tam yy, temat bardzo bliski yy, wyznaczeniu misji życiowej. Temu, żeby zdiagnozować, zdefiniować, co jest dla mnie ważne, jakimi wartościami się kieruję, yy, jakie czynniki są dla mnie ważne, duchowe, ale właśnie też emocjonalne.
No właśnie i powiem szczerze, że dla mnie osobiście, gdybym teraz była takim kandydatem szukającym pracy, który nie posiada takiej wiedzy, jaką posiadamy my, po tylu latach doświadczeń i zgłębiania też tego tematu, pomyślałam sobie, no, no dobrze, no okej, ale jak to zrobić? Jak podejść do tego tematu, żebym wiedziała, w kontekście pracy oczywiście, tak? Jakie wartości mają znaczenie w szukaniu tej pracy, tej jedynej, wymarzonej? Czy, czy możemy podzielić się jakimiś pomysłami na to, jak się zabrać w ogóle za takie ćwiczenie?
Wydaje mi się, że takim najprostszym, choć tak jak mówiłaś, ten temat nie jest prosty, Bo no, tydzień temu mówiłyśmy o otoczeniu y, fizycznym i to jest oczywiste.
Mhm.
Proszę bardzo, otoczenie fizyczne to jest konkretny adres, konkretne miejsce. Bardzo łatwo sobie to zwizualizować, wyobrazić, gdzieś tak ulokować, e, fizycznie wręcz tego dotknąć. W przypadku otoczenia emocjonalnego i duchowego no jest to coś ulotnego, niemierzalnego, także tym trudniej się, się e, o nim mówi. E, Szczególnie, że z moich doświadczeń wynika, że mówienie o właśnie wartościach, o misji, wizji, też o wierze, ponieważ tutaj też w ten, w zakres tego tematu może wchodzić kwestia wiary, no często jest problematyczna i spotyka się, bywa, że spotyka się z niezrozumieniem, bywa, że spotyka się z taką niepewnością właśnie, co, co zrobić, jak do tego się zabrać, jak ten temat ugryźć. Myślę, że najprostszy sposób, tak aby zacząć, może polegać na tym, że wypiszesz sobie dziesięć wartości. Oczywiście nie musi być dziesięć, no dziesięć to już jest taki całkiem niezły efekt. To już jest taki materiał, nad którym można poważnie pracować.
Mhm.
Może być mniej, szczególnie na początku, jeżeli uda Ci się zdiagnozować, wymyśleć trzy wartości, które są takie absolutnie najważniejsze i kluczowe w Twoim życiu, to też będzie okej. Od tego będziesz mogła wyjść i zacząć się zastanawiać, czy te wartości są realizowane w Twoim miejscu pracy, wśród Twoich współpracowników i w otoczeniu generalnie zawodowym, w którym egzystujesz.
No dobrze, załóżmy, że mm, wiemy. Zdiagnozowaliśmy te swoje wartości i umówmy się na przykład taką jedną z wartości, która jest, może być kluczowa. Podejrzewam, że dla większości z Was, z nas, taką wartością jest uczciwość.
To jest moja druga.
I teraz pytanie takiego kandydata, który szykuje się do tej rekrutacji. Jak on ma zweryfikować w procesie rekrutacji, rozmowy tej rekrutacyjnej, że akurat ta firma, do której on aplikuje, też wyznaje jako wartość uczciwość? Jak to zweryfikować? Bo mnie to najbardziej nurtuje, powiem Ci szczerze.
Wiesz co, to na przykład można zadać pytanie odnośnie takich kwestii twardo H R-owych w stylu czy i kiedy podpisywana jest umowa o pracę, czy pracownik dostaje zakres obowiązków, czyli taki dokument, który z jednej strony może nie jest wymagany przez prawo, przez prawo pracy, aby był dostarczony pracownikowi, ale z drugiej strony no, praktyka jednak pokazuje i nakazuje, aby, aby taki dokument pracownikowi dawać.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że dokument taki określa, dokument taki, czyli zakres obowiązków, określa, Prawa, obowiązki pracownika, cel istnienia jego stanowiska, to wszystko, te ramy stosunku pracy, które dotyczą konkretnie już wykonywania pracy. W momencie, kiedy pracownik taki dokument ma, no to łatwiej jest mu się zorientować, co jest, co powinien robić, czego, a czego się wystrzegać. Warto zapoznać się z regulaminem pracy czy wynagradzania. Ja wiem, że te dokumenty nie cieszą się wielką estymą, natomiast one właśnie określają prawa i obowiązki pracowników, a też mówią wiele o podejściu firmy do relacji z pracownikiem. Można też poszukać informacji na internecie.
Mhm, mhm.
E, oczywiście należy się liczyć z tym, że część z nich może być nieprawdziwa. No bo no, z mojego doświadczenia wynika, że zdarzają się sytuacje, gdzie wpisane są informacje po prostu nieprawdziwe, co ułatwia w większości przypadków anonimowa forma wpisów. Niemniej jednak, jeżeli jakaś informacja powtarza się w, we wpisach od różnych osób, czy też powtarza się przez, jako, przez jakiś tam okres czasu, no to można, nie mówię, że rezygnować z rozmowy z pracodawcą czy z ewentualnej oferty pracy tylko pod wpływem wpisu internetowego, ale zacząć się zastanawiać i chociażby na rozmowie rekrutacyjnej pociągnąć temat poruszany we wpisach, czy też chociażby uruchomić swoją jakąś sieć kontaktów, bo może się okazać, że może nie ty bezpośrednio, ale który, któryś ze twoich znajomych zna osobę pracującą w danej firmie i będziesz mogła w ten sposób zweryfikować no, te wpisy internetowe.
Mhm. Generalnie zachęcamy też do, do takiego dosyć prostego ćwiczenia. Jeżeli już zidentyfikujecie te wartości, które są dla Was istotne, załóżmy uczciwość, szacunek, jakiekolwiek inne, to ach, tak myślałam, żebyście popracowali też bazując na dotychczasowym doświadczeniu.
Szacunek jest mój pierwszy.
Jeżeli właśnie szacunek lub też uczciwość są tymi wartościami dla Was nadrzędnymi i one stanowią o tym, że to będzie jakiś element, który będzie też decydował o tym, czy z danym pracodawcą zechcecie współpracować, to przez pryzmat swoich dotychczasowych doświadczeń wypiszcie sobie takie sytuacje, w których albo te wartości były reprezentowane przez dotychczasowych pracodawców, przełożonych, kolegów, koleżanki, lub też wręcz przeciwnie, nie były. Tak, żebyście sobie uzmysłowili, w których sytuacjach w życiu spotkaliście się z tymi pozytywnymi lub też negatywnymi przejawia-, przejawami tych, tych wartości i o takie sytuacje pytać się również na e, rozmowach rekrutacyjnych. Żeby zapytać się, jak na przykład wasz ewentualny przyszły przełożony jakby zareagował w takiej, a nie innej sytuacji. Wtedy przez doświadczenie możecie porównać, czy jego odpowiedź będzie wpisywała się w wasze oczekiwania, czy w wasze rozumienie tego pozytywnego objawu tej wartości, czy też wręcz przeciwnie.
No właśnie, a jak weryfikować taką e, wartość jak szacunek? Jeżeli szacunek jest dla Ciebie najważniejszy, Monika, to jak byś się zapytała pracodawcy na rozmowie? E...
Wiesz co, ja nawet nie wiem, czy bym się tak od razu pytała. Myślę, że bardziej bym obserwowała, e, tak począwszy od początku tego procesu rekrutacyjnego, w jaki sposób przebiega kontakt między mną jako kandydatką, a firmą, do której aplikuję. E, czy e, jak przebiega rozmowa i w jakim stylu, w jaki sposób jest prowadzona. E, czy brane są pod uwagę moje potrzeby, chociażby jeżeli mowa o zaproszeniu na spotkanie i o terminie tego spotkania. Czy na przykład jeżeli już jestem w firmie, to w jaki sposób funkcjonuje recepcja. Recepcja to jest wizytówka każdej firmy, dlatego to, w jaki sposób działa i to, w jaki sposób odnosi się do, do gości, wszystkich, jest bardzo ważną informacją o firmie.
Mhm. Mhm.
Zdarza się, że kandydat chwilę czeka na, na rekrutera, właśnie na recepcji w jakiejś tam przestrzeni wspólnej. Warto zwrócić uwagę, w jaki sposób y, osoby pracujące na recepcję, na recepcji odnoszą się nie tylko do ciebie, konkretnego kandydata, ale również do innych osób, które się przez tą recepcję przewijają, czy które po prostu tam dzwonią. Ważne jest również to, na przykład, no nie wiem, taki drobiazg. Wyobraźmy sobie sytuację, że rekruter się spóźnił. Każdemu się może zdarzyć, ale pytanie, w jaki sposób zareaguje na to spóźnienie. Bo może przeprosić i w jakiś tam sposób wytłumaczyć, dlaczego mógł nie, nie mógł być na czas, ale z drugiej strony może nie zrobić absolutnie nic, wychodząc z założenia, że przecież to ty, kandydacie, jesteś tutaj yy, petentem, to ty chcesz zdobyć pracę, w związku z czym no to tobie powinno zależeć na tym, żeby, yy, żeby być miłym, grzecznym i na wszystko się godzisz.
Mhm. A mi wszystko wolno.
A mi wszystko wolno, tak już mówiąc wprost, tak. No to są drobne za, za, zachowania, ale też pamiętajmy o tym, yy, no, gdy ja jeszcze byłam rekruterem, czy gdy yy, zarządzałam yy, zespołem rekrutacji, yy, cały czas właśnie w ramach zespołu yy, powtarzaliśmy i tak wzmacnialiśmy świadomość tego, że yy, jak ważna jest rola rekrutera w całym procesie i też w postrzeganiu firmy, w budowaniu employer brandingu firmy.
Mhm.
Bo wiadomo, że nie zatrudni się wszystkich kandydatów, ale celem rekrutera powinno być, aby kandydat po opuszczeniu firmy myślał sobie, kurczę, ale tam jest zajebiście, jak ja bym tam chciał pracować.
W związku z czym od rekruterów wymaga się pod tym względem, właśnie pod względem reprezentacji i też stosunku do kandydata więcej, bo też i na tej bazie budowany jest tak zwany candidate experience, czyli to doświadczenie właśnie, które powstaje w relacji z rekruterem, czyli no taką jedną z pierwszych osób, z którymi kontaktuje się potencjalny pracownik nowy.
Nie ukrywam, tak, nie ukrywam, że test recepcji jest moim ulubionym testem.
Wiesz co, on jest strasznie banalny w gruncie rzeczy. Jest tak banalny, że bardzo wiele, wiele firm nie zwraca na niego uwagi.
No nie docenia tego elementu zupełnie, tak.
Tak, a jest naprawdę bardzo znaczący, szczególnie, że to jest tak, jak się widzi człowieka, którego się nie zna. No to są te pierwsze trzy sekundy, które decydują o, które robią to pierwsze wrażenie, które z kolei potem jest bardzo trudno zmienić w przypadku, jeżeli jest niekorzystne. Podobnie jak jest korzystne, też, też, też trudno jest je zepsuć.
Tak.
Podobnie jest właśnie z tą recepcją. To jest parę sekund, które mają ogromny wpływ na nasze późniejsze postrzeganie firmy.
No i co więcej, to, o czym powiedziałaś, to jest też broń obosieczna, bo to działa również w dwie strony. Czyli o tym, <clears throat> czy kandydat jest godny zainteresowania. To też jest oceniany właśnie przez pryzmat tego, jak się zachowuje w procesie rekrutacyjnym. Więc my, kandydaci, musicie o tym pamiętać, też są weryfikowani przez to, w jaki sposób szanują ewentualnego pracodawcę, czyli to właśnie te słynne spóźnienia, nieprzychodzenia na rozmowy rekrutacyjne, nieodwoływanie, tak?
Absolutnie.
Także to, to działa w dwie strony. Ale nawiązując do tego, dlaczego w ogóle dzisiaj mówimy o tym, że otoczenie emocjonalne i to duchowe jest rzeczywiście ważne. No właśnie, Monika, z czego to wynika, że w ramach tego programu, o którym opowiadamy od jakiegoś czasu, chcemy zająć się no, wzmocnieniem i promowaniem, tej, budowaniem świadomości o tym, żeby pracę wybierać w odniesieniu do tego, co dla nas jest ważne na poziomie już duchowym i emocjonalnym. Dlaczego to w później, kiedy tę pracę już mamy, dlaczego ten aspekt jest taki ważny i dlaczego on może zepsuć praktycznie całe wrażenie tej wymarzonej pracy?
Bo wartości, bo emocje są kluczowe w naszym funkcjonowaniu. Często się nie myśli o nich na co dzień, często sobie e, no, kandydaci, z którymi się zetknęłam, nie definiują, czy osoby, z którymi pracowałam, czy pracuję, nie definiują sobie, że proszę bardzo, takie mam wartości i teraz każdą decyzję, którą podejmuję, czy każde działanie e, będę rozpatrywał pod kątem wartości, które mną kierują. Nie, nie robią tego świadomie, ale podświadomie tak.
Ponieważ można sobie wyobrazić, że nie wiem, dla mnie akurat ten szacunek jest szalenie ważny i odkąd pamiętam, on, on był ważny. I w sytuacjach, jeżeli nie jest on respektowany, ja do niego przykładam ogromną wagę i też oczekuję go względem siebie. Jeżeli ta potrzeba, moja potrzeba nie jest zaspokajana, jeżeli ta wartość nie jest respektowana, to ja po prostu w takiej, takim otoczeniu nie czuję się dobrze. To jest też tytuł naszego dzisiejszego odcinka, czyli Emocje są zaraźliwe. To David Goleman, ten facet od inteligencji emocjonalnej, właśnie powiedział, że no, emocje są zaraźliwe i, i warto sobie przypomnieć sytuację, gdy na przykład, no nie wiem, byłaś na fantastycznym spotkaniu z, z przyjaciółmi, świetnie się bawiłaś. Z takiego spotkania wychodzisz wzmocniona, wychodzisz pełna siły, nadziei, radości. A z drugiej strony spotykasz się z osobą nieuprzejmą, nieżyczliwą, która bezzasadnie na ciebie nakrzyczy i zwyzywa cię od najgorszych. No jak się czujesz po, takiej, po takim spotkaniu? No fatalnie, generalnie no bardzo prawdopodobne, że będziesz pozbawiona, emo- pozbawiona energii, będziesz w złym humorze, będziesz, możesz być smutna, możesz być załamana. No tutaj w zależności od konkretnej osoby te emocje będą różne, aczkolwiek będą one z gatunku tych trudnych w przeżywaniu. To wskazuje, jak ważne, żeby otaczać się, w ogóle przebywać w okolicznościach, w otoczeniu, które z nami współgra.
Mhm. No tak, tylko wyobrażam sobie, że teraz wśród naszych słuchaczy może zapaść takie pytanie lub też wymowna cisza, no ale jak zweryfikować podczas procesu rekrutacyjnego, że tam jest fajne otoczenie, takie właśnie emocjonalne, tam pracują fajni ludzie, tak? No jak to zweryfikować, Monika? Jakieś pomysły? Bo mi przychodzi do głowy może jeden, tak, że warto pytać o to, jak, jaka jest kultura firmy, tak? Co takiego się dzieje w firmie, pomijając jak gdyby te wszystkie benefity, tak o to się pytamy, ale zapytać się, jak na przykład firma celebruje sukcesy, tak? Czy są jakieś okoliczności, których firma w jakiś sposób zaprasza, czy aktywizuje pracowników? Co jeszcze oprócz celów biznesowych firma robi dla pracowników? Hmm. Przychodzi coś jeszcze do głowy?
Generalnie uważam, że e, warto pytać o przejawy konkretnych działań, ponieważ e, również z punktu widzenia firmy, będąc przedstawicielem firmy, e, zdarza się, że firmy sprzedają piękne hasła odnoś- odnoszące się do właśnie tego, jacy to jesteśmy wspaniali, fantastyczni, jak właśnie szanujemy ludzi, wszyscy są równi, e, wszyscy, wszystkich doceniamy, e, wszystkim dajemy możliwości rozwoju. Natomiast no, oczywiście nie dotyczy to każdej firmy. Myślę, że nie dotyczy to również większości firm. No niemniej jednak zdarza się, że za tymi słowami nic nie idzie. Dlatego warto zamiast pytać, zamiast zadawać takie otwarte pytania ogólne, Pytać o konkretne przejawy tego właśnie, w jaki sposób ludzie są nagradzani, co się robi, jakie są możliwości, jakie są ścieżki rozwoju, czy, no, czy, czy generalnie no, zadawać pytania, które Was interesują, ale w sposób taki właśnie skonkretyzowany i nawiązujący do konkretnych przykładów. To w środowisku rekruterów był dość popularny taki case sprzedawania cukiernicy przez kandydata na, na handlowca. Że nie, nie, mój drogi, ty, ty nie mów mi, jaki ty jest, jakim ty jesteś fantastycznym handlowcem. Ty mi sprzedaj tę cukiernicę. Dlaczego cukiernicę? No bo z reguły to było coś, co stało na stoliku, przy którym to, toczyła się rozmowa rekrutacyjna. Pamiętajcie, że wy też macie prawo zadawać analogiczne pytania. To, o czym już mówiłyśmy wcześniej. Stosunek pracy jest stosunkiem partnerskim, a wybierając nowego pracodawcę, bardzo prawdopodobne, że podejmujecie decyzję na lata. Warto, żeby to była decyzja słuszna. Szczególnie w tak ważnej kwestii, jak właśnie kwestia zasad, wartości, emocji.
Mhm. Gdybyście nadal mieli wątpliwości, czy kwestia otoczenia duchowego czy emocjonalnego jest ważna w trakcie definiowania sobie, czym jest praca marzeń, to zachęcam Was do tego, żebyście zweryfikowali sobie swoje dotychczasowe doświadczenia i pomyśleli o tym, jak się czujecie w dotychczasowych zespołach, dlaczego na przykład myślicie o zmianie pracy. Może to właśnie jest związane z emocjami, które obecnie przeżywacie. Może fakt tego, że zarabiacie pensję, którą chcieliście zarabiać i macie stanowisko, które chcieliście kiedyś osiągnąć, że pracujecie w fajnym budynku i dla marki, która ma dla Was znaczenie, dzisiaj nie rekompensuje Wam niczego, a wręcz przeciwnie, ma dla Was właściwie znikome znaczenie, ponieważ emocje, którymi żyjecie na co dzień w tym biurze czy przy tym biurku, są tak negatywne, że zabijają jakąkolwiek radość czy satysfakcję z tego, ile dostajecie pieniędzy na konto, czy z tego, dla jakiej firmy pracujecie. Jeżeli zastanowicie się nad tymi rzeczami, myślę, że bardzo łatwo i szybko zrozumiecie, jak ważna i istotna jest to kwestia, aby przynajmniej być świadomym tego, czego oczekujecie od przyszłego pracodawcy. Może nie zawsze uda Wam się to w stu procentach zweryfikować, ale myślę sobie, że świadomie zarządzając tymi emocjami, będziecie po prostu czuć się lepiej.
No dokładnie, ponieważ też buduje takie poczucie siebie i wizerunek siebie w naszych własnych oczach jako kreatora jakiejś rzeczywistości, nie biernego. E, o, <laughs> to była bransoletka Patrycji.
Przepraszam.
<laughs> Nie osobę bierną i tak de facto podążającą za tym, co los jej ześle, ale kreatora swojej rzeczywistości i przyszłości, co też jest bardzo ważne.
Tak, i też mechanizm jest taki, że jeżeli zauważycie te elementy, które w, w emocjach, które Wam, no, kolokwialnie nazywając, nie pasują, albo które wzbudzają u Was stres, lęk, smutek i niezadowolenie, to będziecie umieli nimi zarządzić. I to też Wam da jakąś przewagę w tym, aby nie dopuścić do tego, żeby te emocje zaczęły nad Wami panować. I to też jest bardzo ważne. Tak, jeżeli będziecie umieli rozpoznawać, jeżeli będziecie umieli rozpoznawać, które z zachowań są przez Was nieakceptowalne i jakie emocje one generują, to będziecie umieli nimi zarządzić, będziecie umieli no, w jakiś sposób też zastopować trochę ten proces, który może doprowadzić Was do wypalenia zawodowego, czy do tego, że po prostu pewnego pięknego dnia nie przyjdziecie do pracy. No i to buduje dalej Waszą świadomość i kolejny wybór już będzie na pewno bardziej świadomy i bardziej trafny.
A dlaczego uważam ten temat za... Zastanawiałam się przed dzisiejszym naszym nagraniem, czy najważniejszy, czy równorzędny z ludźmi. No, decyzję jeszcze cały czas nie podjęłam, natomiast uważam, że jest to jeden z ważniejszych tematów, jeżeli mowa o, o pracy, gdyż tak de facto wpływa nie tylko na pracę i na otoczenie zawodowe i na, i na decyzje zawodowe. On wpływa na całe nasze życie i im większa nasza świadomość odnośnie nas samych, naszych potrzeb, naszych ograniczeń, naszych mocnych stron, właśnie tak, takich emocjonalnych, z których często sobie nie zdajemy sprawy, no nas tego w szkołach nie uczą, tym też lepsze nasze życie, lepsze i bardziej świadome.
Super. Przekonałyśmy Was trochę bardziej? Mamy nadzieję, że tak. Jeżeli macie jakieś wątpliwości czy pytania, no to zachęcamy do zadawania pytań pod publikacją tego podcastu. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Cześć!
Hej!